Dzień dobry, cześć, z tej strony Czarno na Białych i kolejny odcinek z serii E-MISJA, a mianowicie jubileuszowy, bo 50. Tak, jest to 50. emisja. Ile można gadać o wokalistyce, nie? Ale no, tak jak powiedziałem, jest to aż 50. odcinek z serii E-MISJA i długo myślałem, jak to uczcić. Pomyślałem sobie, że zrobię taką emisję w pigułce dla Was, czyli nie wiem, czy widzieliście już na Instagramie, trochę zrobiłem takie zestawienie najbardziej obleganych odcinków przez Was na podstawie wyświetleń. Jest to odcinek jak wzmocnić wysokie dźwięki, o ekspresji oraz trzeci odcinek to jak nie nosować, czyli jak nie śpiewać przez nos. Te odcinki mają najwięcej wyświetleń i chciałbym tak trochę zebrać do kupy, zrobić taką emisję, żebyście mieli taką emisję w pigułce. Kilka najważniejszych rzeczy odnośnie wokalistyki w jednej jubileuszowej emisji. Więc przed Wami jubileuszowa 50. emisja w pigułce. No to hop siup. Witam Was bardzo serdecznie i jest to kolejna emisja jubileuszowa. Dzisiaj emisja w pigułce, czyli zestawienie wszystkich najciekawszych, najbardziej istotnych, też według Was najbardziej potrzebnych kwestii, jeżeli chodzi o wokalistykę. Number one, czyli jak wzmacniać wysokie dźwięki, jak wzmacniać rejestr piersiowy na wysokich dźwiękach. Robiliśmy sobie takie ćwiczenia właśnie tam, kiedy szliśmy sobie do góry na jakichś dźwiękach i zazwyczaj każdy z Was ma takie coś, jeżeli się dopiero zaczynacie uczyć lub jesteście na jakimś etapie nauki, że dojeżdżacie do pewnego etapu, dojeżdżacie do pewnego takiego momentu, gdzie jest po prostu blokada, gdzie jest zacisk, że jest na przykład, nie wiem, nie, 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 ja już wyżej nie dam rady. I często słyszę, ja już nie dam rady wyżej, tu już jest po prostu zacisk. Albo wjeżdżacie tam i jest po prostu nie, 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 nie. I w tym wypadku znowu brakuje nam tej wielkości. Więc będę mówił trochę szybciej niż w tych odcinkach. Jeżeli potrzebujecie bardziej szczegółowo, to oczywiście cofamy się do tych odcinków, zapraszam Was bardzo serdecznie, ale mówimy szybko dzisiaj, żeby to wszystko było w pigułce. Więc w tym wypadku to, co musicie zrobić, to pamiętać o tym, żeby podejść do tego trochę w sposób miksowy, czyli idziemy sobie na przykład na tej wprawce nie, nie, nie do góry, ale cały czas myśląc o tej mojej tak zwanej wieży Eiffla, czyli zwężamy wielkość, siłę tego dźwięku u góry. Też myślmy sobie o tej wielkości na początku, że zmniejszamy większość u góry. Nie, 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 nie. Może być nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Wracamy sobie do piersiowego. Cały czas jesteśmy na tym takim dolnym, tu gdzie cały czas mówicie, gdzie jest wasz taki najwygodniejszy głos, to jest wasz rejestr piersiowy. Co to są rejestry? Emisja w pigułce.
Dokładnie tak. I w tym wypadku, tak jak już wiecie, macie dwa rejestry, tak naprawdę trochę są trzy, bo jeszcze jest taki trochę mieszany rejestr. Ten głowowy, piersiowy i ten rejestr mieszany, czyli ten taki właśnie już zmiksowany, coś pomiędzy. I tym właśnie trochę trzeba tam podjechać. Nej, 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 nej. I w tym wypadku, jeżeli macie już u góry taki drobny i dźwięczny głos, to to jest punkt wyjścia do tego, żeby zacząć to powiększać. I możemy sobie zrobić potem kolejny etap, taki, właśnie jak w tamtym odcinku o zwiększaniu wysokich dźwięków, możemy sobie to zmienić, nawet w sumie trochę musimy, na mam, mam, mam. I to jest takie na totalnym rozluźnieniu mam, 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 na takim totalnym luzie. Pamiętajcie, to cały czas musi być zahaczone o ten wasz tutaj dźwięczek. I jedziemy sobie do góry, na przykład na tym dźwięku mam, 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 mam. I zostajecie sobie na samej górze, zostajecie sobie na takim jednym długim dźwięku. Mam, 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 mam. I w ten sposób macie już u góry przedłużoną taką bazę do tego, żeby ją za chwilę co? Rozlać po rejestrze piersiowym. Tak to zobrazujmy, nie? Że za chwilę będziemy ją trochę, będziemy to za chwilę rozszerzać. Bardzo ważna kwestia w tym wypadku to znowu oddech, żeby u góry ten dźwięk, jak już go zatrzymacie, żeby tam nie latał, nie wiadomo co się z nim nie działo, to musimy cały czas trzymać te nasze żeberka. Czym jest oddech? To zaraz Wam powiem, żeby wszystko było w pigułce. Ma, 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 ma. Trzymam, ma, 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 mam. No dobra, kolejny etap. Wjeżdżamy na górę, zostawiamy ten dźwięk i puszczamy totalnie szczękę. Puszczamy szczękę i staramy się nie pchać, nie na siłę nie robić tego większego, ale z tego ma, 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 ma i od razu starać się gdzieś tam to pomalutku rozlewać. To musi być mega luz. Bardzo Wam pomoże puszczanie szczęki. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. I w ten sposób to się zacznie powiększać. Możemy sobie pójść trochę wyżej. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. I w ten sposób znowu powiększamy. No idziemy jeszcze wyżej. Ma, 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 malutkie. Ma, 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 ma.
Ma, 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 ma. I tak możemy ten rejestr piersiowy na wyższych dźwiękach sobie powiększać. Ale to jest mega ważna kwestia, żeby oddychać, żeby trzymać te żebra i żeby było rozluźnienie. Powiedziałem o żebrach. No to pamiętajcie o tym, że podstawą oddechu jest trochę taka blokada, czyli nie pozwalać temu oddechowi, który tam bierzecie, schodzić od razu. Ma, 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 ma. Bo wyjdzie wam takie coś wtedy. Trzeba go trochę przytrzymać, pozwalać mu schodzić, ale w bardzo wolnym tempie, w takim kontrolowanym, swobodnym powrocie tego brzucha, nazwijmy tego brzucha, no brzucha i tych żeber, tego wszystkiego tutaj do środka. To polega na tym, że w momencie, kiedy nabieracie oddechu, wasza przepona opada na dół i wszystko tam się powiększa. Żebra, brzuch i tymi mięśniami to trzymacie. Trzymacie, żeby to nie zeszło od razu, tylko ma, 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 ma. I w ten sposób jest to na pewno zdrowe. W tym wypadku nic wam się nie powinno tam stać. Kolejna rzecz o ekspresji. O ekspresji, czyli o tym, jak się trochę wyróżnić, jak włożyć emocje w śpiew. I tam mówiłem o bardzo ważnych kwestiach typu zanim się weźmiecie za utwór i za to, zanim weźmiecie go na taki warsztat emocjonalny, trzeba, jeżeli jest to utwór w innym języku, przetłumaczyć go na polski, żebyście wiedzieli totalnie, o czym śpiewacie. Każde słowo musi być przetłumaczone. Musicie potem, jak już to przetłumaczycie, dopasować sobie tonację, żebyście wiedzieli, żebyście dobrali najlepszą możliwą tonację. Tonację, czyli tą wysokość utworu, w którym będzie Wam najwygodniej. Tak, wysokość utworu możemy zmieniać. Chyba że jest to song musicalowy, to tego się raczej nie robi. Ale możemy dobierać tonację, wysokość utworu pod Twój, pod nasz indywidualny głos. Wtedy, jak już poczujecie, że jest to wygodne, jest to przetłumaczone, macie już melodię na umianą, że tak powiem, wtedy dopiero możecie szukać sobie jakości dźwięku. W jaki sposób chcecie to zaśpiewać, w jaki sposób chcecie wykonać dany utwór. Na przykład wykorzystywać twardy atak, tam też śpiewałem ale jazz, to tutaj też będę śpiewać ale jazz. Korzystajcie z przydechu. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. I na przykład wykończenie frazy. Boże, ja w ogóle czemu ja ciągle ten ale jazz śpiewam? A wtedy wam cały czas w tym odcinku śpiewałem ale jazz. Dlaczego? Zmieńmy płytę. Ten pierwszy raz mocny bas, szybki pląs po obiedzie. Widziałem błysk w obu ślepiach mojej łani przecież. Wykończenia frazy, czyli na przykład jak na końcu już kończycie zdanie, dodać tam trochę przydechu i dopiero na tym przydechu rozwibrować, nie? Ten pierwszy raz mocny bas, szybki pląs po obiedzie.
Widziałem błysk w obu ślepiach mojej łani przecież. Oczywiście nie ma tam aż tyle czasu na tak długie wibrata, ale wiecie, o co chodzi. Trzymała mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Wpadli znajomi i tu dodaję już dźwięczność. Szybko uciąć, szybko skrócić, skracać frazy, na przykład załamywać, załamanie głosu. To jest też super, gdzie możecie na przykład sobie gdzieś w jakimś utworze załamać głos, czyli przejść z rejestru piersiowego na rejestr głosowy, głowowy. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Czyli sobie trochę podzielić utwór na te dwa rejestry i pomyśleć, gdzie mogę dać głowę, gdzie mogę dać pierś, gdzie mogę się pobawić tymi rejestrami. No i dalej, gdzie mogę przyakcentować o, ale jazz. Dobra, jazzu już nie. O ekspresji, także na tym to polega. Jakość dźwięku, jakie chcecie wykorzystać rzeczy swojego warsztatu w tym utworze, czy przydech, czy załamanie głosu, czy wykończenie frazy, czy vibrato, czy brak wibrata, czy akcentowanie, czy tu ciszej, czy tu głośniej. Zacząć kombinować z tym utworem jak najbardziej, tylko wiadomo, nie przekombinujcie, ale żeby coś tam dodawać od siebie, to co już potraficie, wykorzystywać to wszystko i to przełoży się na ekspresję waszego wykonania. Jak nie nosować? To jest odcinek wasz ulubiony, słuchajcie. Tam jest najwięcej wyświetleń. Ja nie rozumiem. Przecież to jest takie proste. Wystarczy zatkać nos. A tak serio, to nie jest takie proste. To nie jest takie proste, ponieważ tutaj jest kwestia podniebienia, oddechu i tak dalej i wielu, wielu, wielu kwestii, które wpływają na również języka i krtani, na wasze nosowanie. Nosowanie nie jest złe pod warunkiem, że je kontrolujemy i w danym momencie chcemy to nosowanie. Znaczy tego się raczej nie używa, no, może w dubbingu. Ale jak się pozbyć nosowania? To przede wszystkim ćwiczyć swoje podniebienie. Różne takie wprawki, które poruszą wasze podniebienie, żeby zacząć się trochę podnosić. Jednym z takich najszybszych sposobów na sprawdzenie waszego podniebienia i poczucie tego podniebienia, żeby go poczuć, jak ono w ogóle działa, jest w pigułce. Dzisiaj musi być wszystko. Jest taki sposób, że patrzymy sobie w sufit, otwieramy sobie buzię, takie trochę zdziwko, ale mam mega sufit. I robimy sobie dwie rzeczy. Najpierw, cały czas przy otwartej buzi robimy sobie mhm, mówimy sobie mhm, mhm, a drugie robicie aha, Aha, czyli mhm, aha, ale zostawiamy otwartą buzię, patrzymy cały czas do góry i robimy teraz to na przemian. Mhm, aha, mhm, aha. I co czujecie? Działa wasze podniebienie. Jest do góry, jest na dół, jest do góry, jest na dół. I to jest właśnie to. Jeżeli wasze podniebienie jest na dole, to od razu jest otwarta droga do nosa. Jeżeli podniebienie aha, podnosicie, aha, to dźwięk uderza tu w podniebienie, bo jest droga do nosa zamknięta i dźwięk leci do buzi. W tym wypadku zamykacie drogę do nosa i nie śpiewacie przez nos. Różne ćwiczenia na ga, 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 ga. Ga, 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 ga. Zostawiamy sobie nieruchomą szczękę, można sobie położyć tutaj rączkę. Ga, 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 ga. I wtedy to podniebienie zacznie Wam bardziej działać. Zostawiając sobie oczywiście język jak najbardziej na dole. Na dole, żeby to podniebienie też tam, jak się podniesie i język jest na dole, to się robi bardzo duża nagle przestrzeń, nie? No i inna taka sprawa, zatykanie tego nosa jest bardzo fajnie, czyli sprawdzamy sobie na przykład na dźwięku jakimkolwiek na wow. Jak zatykamy nos i się dźwięk nie zmienia, to znaczy, że dźwięku nie ma w nosie. Jak zatkamy, a się będzie coś zmieniać, wow, to znaczy, że dźwięk jest w nosie. I możecie potem tak się pobawić. Ja to wszystko robię podniebieniem. To jest najważniejsza kwestia, wasze podniebienie. Powiedziałem o tych trzech najważniejszych waszych ulubionych filmikach, jak wzmacniać wysokie dźwięki, ekspresja, jak nie nosować. Zahaczyłem też trochę o oddech. Zahaczyłem również o rejestr głowowy, piersiowy, więc to jest taka wasza emisja w pigułce. Takie wszystko i nic tak naprawdę, bo w takim przyspieszonym tempie to za dużo nic się nie da przyswoić, ale to jest taka trochę emisja przypominajka, czyli trochę sobie przypomnieliśmy, na czym polega te wszystkie rzeczy, na czym polega poprawne śpiewanie, jak się szybko rozwijać. No i w tym momencie możemy już chyba przejść sobie do zakończenia, czyli pigułkę mogę już wyciągnąć. Dziękuję Wam pięknie, że byliście ze mną w tym odcinku. Jubileuszowa emisja. Odwdzięczcie mi się jakoś może za te filmiki, komentując pod spodem i dawając lajka pod filmikiem, subskrybując, klikając w czarno-białe kółeczko i w dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Jeżeli filmy Wam się podobają, to subskrybujcie i klikajcie w dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. A jest tam również link w opisie do naszego Patronite'a, gdzie możecie wspierać nasze studio w różnych celach. Dzięki Wam bardzo i niech moc jubileuszowa po raz 50 będzie z Wami. Trzymajcie się, pa!